Ja pilnował, ale było bum i nie ma torwuna.
Bum? Możesz to rozwinąć?
Bum! Takie duże. Bach, trach, łubudu i bęc.
Pozwól, że ja rozwinę. Ach. Wybuch rozpierdolił ścianę dzielącą kanały od skarbca.
Widzę, że całkiem nieźle dogadujesz się z tym trollem.
Całe życie pracuję z idiotami. Mam wprawę.
Możemy zamienić parę słów?
Zamienić? A na co? Słowa nie warte nic. Nawet Bart wie.
W sensie porozmawiać.
W sensie? Gdzie to?
Jeszcze raz. Możemy porozmawiać?
Ciebie Ziggy lubi. Możemy.
Czemu tak lubisz Zigiego?
Ziggy dobry, Ziggy dba.
I zamknął cię samego pod ziemią. Nie nudzi ci się? Nie bardzo masz co tu robić.
Bart jak nie ma co robić, myśli. O tak, bardzo myśli, aż boli.
Nie wiedziałem, że jesteś myślicielem.
Ja nie myśliciel, ja troll. Skalny troll.
A na jaki temat, jeśli można spytać?
Kamienie.
Kamienie?
Kamienie ciekawe.
Czy przed kradzieżą działo się coś podejrzanego?
Podej... E, podejrzej... Co? Bart nie rozumieć.
Coś innego niż zwykle. Mogłeś to zobaczyć, poczuć, usłyszeć.
Tak, tak. Ja słyszał takie... Si... Si... Aż łaskotało Barta w uchy.
Jakie to było syczenie? Jak u węża?
Nie, inny syk. Nie jak zwierz wcale.
Tylko jak co?
Jak, e, no, e, kamień?
Syczący kamień. Hm.
Skąd dochodziło to syczenie?
Bart słyszał syk w landrynie.
Słucham?
No, tam gdzie Bart robi kupę.
Dobra, pogadajmy o czymś innym.
Zgoda. Nie ma torfuny. To Bart ma dużo czasu. Bo Bart już nie ma czego pilnować.
Dzięki za pomoc. Bywaj.
Bywam. A może nie bywam. Oto być pytanie.
PlayStation.